Sens życia jest ważny. Posiadanie celu w życiu, japońskie ikigai lub kostarykańskie plan de vida, jest silnie związane z długowiecznością i ogólnym dobrostanem psychicznym. Ludzie, którzy żyją najdłużej, mają cel. Nie skupiają się na upływającym czasie, lecz na tym, co jeszcze mogą zrobić, czego doświadczyć, komu pomóc. To nie jest luksus, lecz fundamentalna potrzeba, która wpływa na nasze zdrowie na wielu poziomach. Jak to działa? Kiedy masz cel, redukujesz stres. Twoja psychika jest silniejsza, a ciało mniej podatne na wyniszczające działanie chronicznego napięcia. Posiadanie sensu daje ci więcej energii i motywacji do dbania o siebie. Chętniej angażujesz się w aktywność fizyczną, dbasz o dietę, unikasz szkodliwych nawyków, bo wiesz, że potrzebujesz siły do realizacji swoich pasji. Co więcej, cel stymuluje twój mózg, utrzymując go w dobrej kondycji. Uczenie się, rozwiązywanie problemów, czy po prostu angażowanie się w to, co kochasz, to najlepszy trening dla umysłu. Często nasz sens życia wiąże się też z innymi ludźmi.
Co?
Budujemy silne więzi z bliskimi, czujemy się potrzebni, co wzmacnia nasze poczucie przynależności i szczęścia. I najważniejsze, cel daje ci optymizm. Patrzysz w przyszłość z nadzieją, a to pozytywne nastawienie jest jednym z filarów długowieczności. Znalezienie swojego ikigai to nie tylko przepis na dłuższe, ale przede wszystkim na szczęśliwsze życie. Czasem to wielkie marzenie, czasem codzienne drobiazgi, które dają radość. Pytanie brzmi, co jest twoim powodem do życia?